Ech, jak mi szkoda, nie ma tego grocha. Nie mogę
Grochu, grochu!
Czy on... Czy... Co? A jednak postanowiłeś wrócić?
Tak.
A dlaczego stchórzyłeś?
A, bo nie wiem, dobra, byłem tam, co nie tam poleciałem.
No i co?
I wiesz co, była pizza w promocji i całą zjadłem, co nie, i taka dobra była.
Co? Naprawdę?
No.
Dobra.
Ale mam tylko... A, dobra.
Dobra.
No co?
Chodźmy spać, już jest bardzo późno.
Co? A mi się nie chce.
Ale wyśpij się. Jutro musimy znaleźć przed chmurą zakazane moce. Chyba już śpi, to ja wymknę się powoli. Jest wszystko według planu. Jest. Okej, to ten eliksir powinien być gdzieś tu. O nie. Jest, mam eliksir. O nie. Ry. Ry.
A, to pewnie było, ale dobra.
O nie, rowerek tyka! Dryn, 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 dryn. O nie.
Nie, co to było?
O nie.
A. Co to?
Ała, głupi zombiak, jak zawsze atakuje tylko mnie. No,
Co? Wracaj!
Nie! Aaaa!
Wynocha!
Tak, tak, tak.
No.
I co, mam nigdy nie wracać?
Nie.
<laughs> Ała.
Idź spać najlepiej.
A co jeżeli nie? Ha, ha, ha! Taki odważny będę. Au! Ała. Dobra, dobra.
No dobra, idź najlepiej.
Ty głupi, idiotyczny chmuro.
Co?
Nie, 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 nie.
Jeszcze raz?
Nie, nic, idiotyczna, głupia chmuro.
A dobra, idź spać.
O, czarodzieju, mam twój lek! Obudź się!
Nie.
Mam
Witam, witam.
Proszę, masz, na tacy. Ale
No, weź.
jak mam to ci dać?
Weź to tam do góry.
A, jaka pyszna ta herbatka z pomarańczy. O, ty tu jesteś cały czas? Gdzie ten lek dać? Masz. Co jest?
Jestem! W końcu po tylu latach, o dziękuję, że mnie uratowałeś.
A kto w ogóle cię zamknął do tego systemu cyfrowego?
Cyfrowego?
No, byłeś cyfrowym.
Chmura.
Aha.
Przyszła tu, ja tutaj.
O, czekaj, mój telefon coś pokazał. <gasps> Już ta godzina? Czekaj, bo Groch będzie zły, to później się zobaczymy?
Tak, dobrze.
Dobra, to widzimy się później, czarodzieju. Dobra, po cichu, po cichu.
Nie, gdzie on jest? Gdzie ty byłeś?
Ja tak, zacznij, ja byłem w krainy jedno, znaczy ja byłem w pomagałem takiemu biednemu, co w ogóle, Dobra.
Dobra, idź spać, bo to chyba...
Dobra, byłem na górze Thunderstrokes.
Co?
No, byłem na górze Thunderstrokes, zdobyłem lek i czarodziej jest teraz sobą.
Jaki czarodziej?
No taki czarodziej w tym portalu, a mówiłeś, że nie zadziałało i spadłeś z nieba.
A, no to, o, dobra, no, a, dobra, no, dobra. No to chodź.
Tylko jest taki mały problem. Nie, nikomu temu nie mów!
Ja.
Grochu, nie mów te... Dobra, nie mówię, nieważne, nic nie mówię, żaden temat.
Dobra, ja co nie, ja śpię trochę i ja wyruszam, co nie, gdzieś.
Gdzie?
A, gdzieś.
Po zakazane moce?
Nie, nie.
Dobra, ja też idę spać, bo ja całą noc nie spałem. Yeah. Ach, co tu za smród? Kto tak zaczadził?
Hek, jesteśmy w kanałach.
I co, tu kolejna zakazana moc grasuje gdzieś?
Aha.
Fuj, ja nie chcę po tym chodzić!
Już nie będziesz. Czekaj, no stój.
No, idziemy.
Chcesz nie czuć.
Ała, ała, trzaska w nogę! Aaaa! Aaaa!
Dobra, stój. Stój w miejscu w końcu. Już nic nie będziesz czuć.
Pizza! Zjemy pizzę? He?
Nie.
Czemu?
I nic nie będziesz czuć i nie
Nie. Uważaj, bo pociąg może pojechać i nas rozjedzie.
pociągi nie jeżdżą.
To dlaczego tu są tory?
Kiedyś tu jeździł pociąg, ale już nie jeździ.
A ten zdrajca kto? To nasz wspólnik jakiś? Nie znam go w ogóle.
Nie wiem, dobra, nie pytaj.
Chcę dołączyć do was, do siły zła!
Dobra, ale co? To jest jakby tu była jakaś niszcząca zgnilizna. Czy właśnie to jest właśnie to, czego szukamy?
Coś takiego, ale to nie w tym miejscu, tylko tam.
Ej, co to za tajne pomieszczenie jakieś? Co ty aktywowałeś? <gasps> Ha, ho, ho! Czuję, że ten pokój jest zrobiony ze zła! Plan podwórka?
I w tej właśnie.
Plan podwórka? Raz myślałem, że jest u Dave'a. A nie, że...
Nie.
Na jednym z moich występków o niemal bym nie zmiażdżył tej figury.
Dobra, chodź.
Skrzynie ze skarbów!
Tu
Chciwość jest dobra!
Nie, to nie to.
O! Co?
Czemu ty otworzysz skrzynię? Dobra, dobra.
Dobra, ale tu jest...
Tam.
Aaaa! Kupię skrzynię tylko potwory i zakazane moce!
Dobra, za bardzo.
Okej, dobra, gdzie te zakazane moce tu są? Znaczy ta jedna.
Tutaj, w tej skrzyni.
Niszcząca zgnilizna. A co robi niszcząca zgnilizna?
Zgnije.
A, czyli robi, że każda roślina, drewno zgnije.
Zgnije. Mhm. Mhm.
Chodźmy, żeby całe miasto roślin zgniło.
Nie.
<laughs> Co?
Nie.
Co? Ja chcę się pobawić moją nową mocą.
Ej, a w ogóle się dowiedziałem, że też jest 11 zakazana moc, co nie? Ostatnio.
11?
No.
Jaka 11?
No, 11.
O. A jest...
Ale ta 11 nam niepotrzebna.
Ale co jest więcej niż 11 zakazanych mocy?
No tak, pewnie gdzieś jest, tylko bardzo dalej od nas.
Niszcząca zgnilizna! Ha, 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 ha!
Dobra, chodź.
Ale ja nie chcę jej stracić. Chodźmy zgnić wszystkie rośliny. Ha, ha.
Później.
Ale później stracimy tę moc.
Nie, bo później jak będziemy mieć 10, to on powstanie, ten ktoś i nam da po 5.
I co, zakazane mocy się połączą w jedno?
Aha.
Oho! Co ty na to, że zgnije to drzewo wielkie? Ha, ha, ha! Ha! Ha, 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 ha. Zaraz całe zgnije, a później całe miasto zmieni się na nazwę Miasto Jestra. No bo wiesz, Miasto Jestra.
Dobra.
Chodźmy się pobawić tą mocą. <laughs>
Dobra, chodź tu.
Ja chcę się pobawić. Ty zepsujesz każdą zabawę. Ha!
Dobra, pobaw się.
<laughs> Super ta zabawa. Dobra, czas, żeby zgniło drewno. Gdzie mamy drewno? Albo rośliny, żeby zgniły też. I jedzenie. Uuu, niech cała pizza Chomper zmieni się tylko w zgniłe pizze. Ha! Ha, ha, ha! Gdzie jest ten kuzyn? Gdzie ty jest? O, cześć kuzynie! Cześć, chodźmy kupić pizzę jakąś.
O, pizza. A bo promocja była, co nie? O, była.
Czekaj! Czemu zmieniłeś kolor włosów?
A, bo u fryzjera byłem, co nie? Bo nie podobały mi się.
Aha, dobra. Kto? Ja mam płacić, czy ty płacisz?
Ty, no ostatnio.
Dobra. Dzień dobry, poproszę... Jaką pizzę chcesz?
Nie wiem, z wszystkim.
Dobra, poproszę jedną pizzę ze wszystkim i pepperoni dla mnie. Tu będzie 50 zł. Dobra, masz. Kiedy pizza będzie gotowa? Za 5 minut. Za 5 minut? Co oni podgrzewają?
Dobra, chodź, idziemy zająć.
Co oni tylko podgrzewają pizzę, czy co? Nie podgrzewamy, tylko robimy specjalnie dla was. Ta i jeszcze wie. Auto to nie twoje, to dlaczego na nim? Czy to twoje?
A może tak?
<laughs> Dobra, nieważne. Gotowe? Już? Przecież nawet 5 minut nie minęło.
Nie!
O, dziękuję za pizzę. Dobra, to otwieramy i jemy na miejscu. Co ty na to? Bo świeże to lepsze. Dobra. Otwieramy i... Cała zgniła? Co jest? Cała pizza zgniła. Nie, ja muszę zareklamować to. Czy myśli pan, że może sobie tak żartować? Dawać nam zgniłą pizzę? Ale o co wam chodzi? No chodzi o to, proszę, o jaka zgniła pizza. Ale to nie moja wina. Ej, czekaj, co to za plama na ścianie? Ej, Grochu, co to jest za plama na ścianie? Zielona.
Gdzie?
No tu, za sprzedawcą.
Nie wiem.
Może to zakazana moc kolejna?
Pewnie tak.
Nie wiem, gadamy z czarodziejem czy co?
No, chodźmy.
Dobra, chodźmy.
Raczej ty tylko możesz, bo ja nie mam dostępu do tego portalu.
Ej, nie, nie próbuj, bo znów polecisz i spadniesz z nieba.
No dobra.
Ech, mam nadzieję, że wchodzę przez ten portal po raz ostatni. Robi mi się przez to niedobrze. O, cześć, czarodzieju.
No cześć, no co jest?
No, chyba wykrailiśmy kolejną, chyba zakazaną moc. Cała pizza zgniła, cała pizzeria zgniła.
No to chodź za mną.
Ale co?
Chodzi ci o tą zakazaną moc, więc tak. Prawdopodobnie chodzi ci o taką tę, co jest w kanałach.
Niszcząca zgnilizna? Słyszałem o niej.
Tak. No to w kanałach jest.
Myślałem, że to tylko legenda.
Nie, to wszystko jest prawdziwe.
A wiesz w ogóle, jaka może być kolejna zakazana moc, czy niestety nie wiesz, gdzie i jaka?
Wiem, gdzie może być, ale nie jestem pewny.
Ale problem jest taki, którą pójdą zdobyć.
Mhm.
Bo słyszałem jeszcze w legendach, bo zbytnio nie czytałem takich, bo myślałem, że to zwykła legenda dla małych dzieci.
Mhm.
Chyba jeszcze jedną znalazłem. Chyba nazywało się jakoś Padające filary?
Czekaj. Czekaj, sprawdzimy. Tak, masz rację.
Ale gdzie to nie pamiętam jest. A ty wiesz, czy też nie wiesz zbytnio?
Ja też wiem. To jest na wulkanu.
Na wulkan?
Na wulkanie.
Dzięki, ale nikt nie powstrzyma. Przecież te zakazane moce są niezniszczalne. Co możemy zrobić?
Możecie przed nimi polecieć tam i pilnować.
Aha, i jak zdobędziemy, to później zatrzymamy sobie w tej bazie, później przyleci chmura, ożywi posąg i wszyscy zginiemy, tak?
Nie!
Czy znasz jakieś czary, żeby pokonać chmurę, czy nie jesteś aż taki uzdolnionym czarodziejem?
Znam, ale najpierw muszę mieć rzeczy, żeby to zrobić.
Jakby przydał się nam jakiś dowódca wojskowy, generał, ale nie ma nikogo już w tych czasach takiego.
Co ty gadasz?
Co?
Jest, mój stary znajomy.
Jaki stary
Czekaj. Czekaj, muszę znaleźć to coś. Poczekaj chwilę.
Stary znajomy, generał wojskowy? Pewno poszedł...
Czekaj.
Ej, a na pewno nie poszedł już na emeryturę?
Nie! Jak on ma dopiero 126 lat.
To... Myślałem, że 8... Dobra, nieważne. Gdzie mogę go znaleźć? Powiesz pewnie w Chinach. Tak, w Chinach najbardziej pewnie jest.
Nie. Nie. A tu obok mnie. W żółtym.
Co?
W żółtym.
A dostanę jakiś klucz chociaż?
Tak, trzymaj klucz.
Dzięki. Ała, śliskie au, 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 au.
Dobra, już się nie będzie boleć, nie ruszaj się.
Dobra, to ja może pójdę.
No dobra. Co to za droga?
Żółty... Wow! Jest. Ry. Jest. Naprawdę to jest jakiś western? Ja. Tego kogoś. Dzień dobry.
Dzień dobry, a pan kto to jest?
Pan ma chyba 126 lat. Panu jeszcze kości nie odstały? <laughs>
Co? A od kogo pan to słyszał?
Od czarodzieja, twojego kumpla.
Tego, no to on sobie lubi żartować. Ja mam tylko 36, ale co tam, dobra.
A myślałem, że już w tym wieku nie robi się nowych generałów wojskowych.
O ty, jest, jest, ale ja jestem jedyny.
Ale co taki generał wojskowy robi na jakimś starym, beznadziejnym westernie?
A nie, tutaj, dobra, co chcesz?
I słyszałem, że chmura odnowiła się i z błaznem zbierają zakazane moce.
Co?
Co?
Czyli chcesz jakąś, czyli chcesz, żeby coś pokonać, tak?
No, chcę ich pokonać. Nie chcę, żeby zebrali wszystkie zakazane moce, a te...
A no to coś ci doradzę, co chcesz. Jakąś zbroję, mieczyk, zdolność, nie wiem.
A oczywiście płatne.
Nie, jak jesteś przyjacielem czarodzieja, to za friko.
Ja bym najbardziej chciał najlepszą zbroję i najlepszy miecz, jeżeli ci to nie przeszkadza.
Mieczu nie mogę zrobić, bo nie mam za dużo żelaza, ale zbroję mogę.
A masz jakiś mieczyk czy zero miecz?
Zero.
Dobra, to będę strzelać, będę na dystans.
Okej. No to lepiej się odsuń, co nie?
Okej. Jak pan chyba mistrz w tym.
Już, trzymaj.
Gdzie? Ciężkie! Ała! Dobra, to idziemy. Dobra, to chwilę się przystosuję, powalczę na strzelnicy i później spróbuję ich pójdę, jeżeli będą złe wieści albo do...
No dobra.
Aaaa! Ha! <laughs> Ta moc jest taka super! O, targi! Muzyczny sklep. Dzień dobry. Tak, poproszę ten najlepszy głośnik za 1000 zł. To proszę, ty. Dziękuję, dobra. Jej, głośnik! Nagram tam jakąś muzyczkę kiedyś.
Ja nie mogę.
Jeszcze kupię gitarę, będę gwiazdą rocka. Poproszę jeszcze tą gitarę. Kolejne 1000 zł. Proszę. Ra, da, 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 da.
Ej, ale dlaczego mam przesłać tą moc? Jest tak cudownie zła! Nie chcę.
Dobra, chodź.
Ale nie, czekaj. O, a tu zobacz, jakie fajne meble do kupienia. Przyda nam się łóżko najlepiej na górę Tanterstro. Wiesz, wiesz, co myślę?
Dobra, idziemy, chodź.
Musimy przesłać tę moc!
Ja go zmienię na normalnego człowieka, a raczej roślinę. Fu, co ja gadam? Dobra, nieważne.
Ha! <laughs> Nie, to jest cudowne, wszystko musi zgnić. Ha! <laughs> Dobra, to idziemy. Co ty na to? Ha!
No,
<laughs>
chcesz dostać? Ja już idę tam do ciebie.
Nie, nie, nienawidzę piorunów. Nie, pioruny są bardzo złe i niedobre. Podziękuję, dobra? W ogóle co to za jakieś Co to są za jakieś głupie zombiaki? Czemu nas atakują?
Nie wiem, bo nas nie lubią. Dobra, chodź najlepiej.
A, bo myślą, że jesteśmy roślinami, a sami nie wiedzą, kogo atakują.
Mhm.
Czekaj, to jest drewniany most! Drewno. Zostanie.
Weź, bo to nasze.
Ha! Ha, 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 ha! Czekaj, nasze?
Tak.
A, ty zawsze każdą zabawę
Będziesz budować to, co nie? Wiesz o tym.
Nie, nie będę.
Nie, uważaj!
Uuu, zabije mnie, zabije mnie, ja się boję się. Aaaa! E? Pieniądze! Chciwość jest dobra!
Nie leć tak!
Pieniądze!
Nie!
Pieniądze! Zrobię z tego moją złotą. Muszę... O, zarobiłem 2500 złota. Przyda mi się. Wyda. Ej, ale czemu ty psujesz każdą zabawę i czemu muszę już przesłać tę super moc zgnilizny?
Dobra, idź, idź, idź to.
Ha! Co mam przesłać?
Dobra, idź to zrób. Tak.
Mam przesłać tę głupią moc? Znaczy dobrą?
Mhm.
Ech. Ale zanim to, przetestujemy, jak zadziała moja rokowa maszyna do przesyłania zakazanych mocy. Okej, przetestujmy te cudo!
Nie wiem. Mój telefon.
Okej. Ej, ale ty musisz powiedzieć, prześlij zakazaną moc!
Prześlij zakazaną moc i mam to gdzieś.
By czarnej magii zaufać chcę dziś, więc prześlij moc niszczącej zgnilizny! Ha, ha, No dobra, ściszmy to już powoli. No, zadowolony przesłałem tę moc.
Ech.
No co, i kolejna moc to jaka? Niech zgadnę. Coś, niech zgadnę. Filary? Nie, no nie umiem strzelić w pamięć, nie umiem.
To dobrze.
Jakby to były padające filary. Uuu, jakby to było fajnie.
O, zgadłeś.
Co?
No.
A co robią padające filary? Czy zbytnio się nie znasz na mocach?
Nie, nie znam, ale wiem, gdzie to jest.
W roślinnym muzeum! He?
Nie.
He. Kiedyś była chyba.
Tak, kiedyś, ale teraz jest na wulkanie.
No teraz dostaj tym piorunami za karę. Ech. Wulkan, wulkan, wulkan. Wszyscy się spalimy i będzie koniec chmury i Jestra. Ech, a jak my w ogóle tam się dostaniemy?
Dobra, chodź. Normalnie będziemy iść i iść i iść, aż dojdziemy.
Nie, proszę, ja chcę pojazd zła. Proszę, pojazd zła.
No dobra, niech ci będzie.
Jak zrobimy pojazd zła?
Ale
Musimy znaleźć. Musi to być ciężarówka, żebyśmy tam trzymali tą zakazaną moc w bezpiecznym miejscu.
masz tutaj podwójne auto i tyle.
Nie, to jest stary grat. Musimy znaleźć ciężarówkę. Chodź za mną, ja wiem, gdzie to jest.
No.
Musimy wejść do tej bazy.
Ja się nie znam.
Musimy wejść do tej bazy przed nami.
Po co?
No, ukradniemy ich pojazd do latania.
I właśnie, latanie. To będzie najlepszy pomysł.
No bo, a chyba że do bazy roślin. Ukradniemy Dave'a pojazd.
Nie. Nie da się.
To chodźmy do roślin.
Nie, dorośli nie.
Czemu? Ukradniemy im...
Ja już tutaj idę, dobra.
Ej, otwórz mi! Otwórz mi!
Ja już lecę.
Ale czekaj! Ale jeszcze ja!
Lecę.
O, czekaj na mnie!
Wsiadaj.
Ej, Grochu, chyba jest coś, o czym miałbym ci powiedzieć.
Co?
Bo jak zdobyłem ten lek dla czarodzieja i ożywił się, to niestety tak przypadkowo chmura we mnie chyba strzeliła piorunem. I niestety chyba zmieniam się w kamień.
Ech. Serio?
Tak.
Chodźmy do Dave'a, może Dave będzie wiedzieć, co zrobić.
Dobra, okej.
Dave'ie, mamy problem, zmieniam się w kamień. Uuu, to bardzo niedobrze. Nie ma teraz leku na odmienienie się z kamienia, ale spokojnie. Kiedy później dla was coś znajdę, ale mam nadzieję, że wyzdrowiejesz z tego. Ale póki co walcz z tymi złymi chmurami, póki możesz. Jasne. Wojna będzie ciężka, ale razem damy radę. Ej, w ogóle zauważyłeś, że noszę zbroję i hełm? Od dzisiaj?
Nie.
Zobacz.
A skąd?
A, od takiego generała.
Aha.
Sam możesz do niego pójść. Co jest? Tu się dzieje coś mega złego.
Ła!
Ej, przeżyjesz?
Tak, tak.
Dobra. Kolejne siły zła nadchodzą. Mam nadzieję, że damy radę sobie. I potrzebujemy nowego bohatera.
Aha.